Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale To Logisza. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie lądować. Lądujemy sobie tutaj. Już mam pojęcia, już wiem, już wiem. Już wiem, gdzie mam lądować. Tutaj sobie, ja zabieram byle jakie bronie na początek. Byle by mieć. Osoba to jakaś depcie. Gdzie? Tłuką się. Jeszcze trzecia. Na innej uliczce. O, fajna. O, to fajna broń, to fajna broń. Dobra. Zlikwidowana osoba. Zabierzemy już sobie picie. No nie wiem, co wybrać. To jest lepsze, to jest lepsze.
Nice.
Celniejsze bardziej. Spornego? Nie, no to nie chcę. Ty, nie mogę wyskoczyć. No właśnie. Ty co? Ty, a kiedyś chodził to pyk za pierwszym razem. Trzeba bandażów, apteczki. Bandażów, apteczki. Jezu. Gdzie są ci gałkanowie? O, <laughs> sorka, ale ja bardzo chciałem. Akurat ja nie chciałem. O, dzięki! Ha. Udawałem, że sobie pójdę. Osoba by pewnie chciała skoczyć do samochodu i uciec, ale no, nie pozwoliłem jej. Jedziemy sobie pod górkę. Wi- Wiecie, bo chciałam powiedzieć, że widzę, jak ktoś z siebie strzelają. Teraz widzę, jak ktoś we mnie strzela. Ty! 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 Kto tak strzela?
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
O ja, nie, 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 ja takie pokrywki nie robię. Ja, ja, ja szekam. Niektórzy mogli się pomylić, że ja chciałem teraz atakować, ale nie, ja wiem, jakie on ma bronię. Widziałem. Widziałem, ja się boję, wreszcie ktoś we mnie strzela. Ja uciekam, papa. Ci, co wcześniej się tłukli, to teraz jedna osoba przyszła i we mnie strzela. Ja uciekam. Takie życie. Takie życie.
Jeszcze ktoś kolejny we mnie strzela. No piękne, mam genialne życie. Dobra, jeszcze sześćdziesiąt procent, że umrę i czterdzieści, że wygram. Tyle procent jest. Teraz. To jeszcze teraz jest śmi-, yy, dziewięćdziesiąt procent. Ja, dobra. Przeżyłem. Przeżyłem. Zobaczymy jakie... Czy tutaj są w ogóle tusz... tuszki? Bo dawno żadnego nie widzę. Znaczy od, od tego sezonu nie widzę żadnego. O, teraz widzę. Dobra, to zabieramy tuszka i zobaczymy, co się da zrobić. I co? Coś mi znikło, coś, coś mi znikło tutaj. Co mi wypadnie? Element. Dobra. Tar... Akrobaty bojowego, parkour przeładuje broń, przeładowuje broń, fajnie. Co ty robisz, jak cię wyrzucił? I co on mi tak? Chyba cel? O tak! O, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Nara, mordo. <laughs> Dobra, ale gdzie jest ten duszek? Osianka. Dobra, jest tutaj. Nie, też chciałem, chwilkę chciałem go zabrać, ale jest teraz mi niepotrzebny na razie. Yy. Dobra. Tego nigdy nie robiłem, ale fajne, fajne uczucie. Ktoś we mnie znowu strzela, ja uciekam mu. To było też słabe. Za wcześnie wyskoczyłem. Ci przykład teraz jak to... O, fajne! Ci przykład jak teraz bym... Wow, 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 ty na drzewie jest? Nie, to jest jakiś po... Pos! Ty, to ja naram! Ja się naram. Ja, się... ja, ja mówię nara im. Ja im mówię nara. Narka. Nie, tu nie ma. Nie, no proszę, zostawcie mnie. Ja jestem niewinny, ja nic nie obrabiłem, ani nic w ogóle.
Wow, wow, sora, sorki, sorki, ja nie chciałem, o! Myślałam, że będzie jakiś potężniejszy. To jest tablica P. No, fajnie akurat, fajnie. Poczekaj, gdzie jest bliżej to puszy? Nie no, mogę pójść. Mi to nie przeszkadza. Dlaczego ja się boję tej papy, papy? Bo ja zbyt dobre bronie nie mam, nie? Coś innego zauważyłem, ale już nieważne. Chyba to była fędka. Myślałem, że we mnie strzela akurat. Tam, tak, tam, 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 tam. Tam są. Nie, to nie interere, papa. To jest fędka, co nie? Albo port. Ja mówiłem, że jakaś fędka tutaj pewnie jest, nie? A to jest ten. Portal ja to nazywam. Niektórzy to inaczej nazywałem, ale ja to nazywam portal. A to jest moje zawodzik, powstaje. Pięknie zaparkowało. Osoba tu jest przez cały mecz. Jeszcze z drugiej strony chyba ktoś mnie trafił, nie wiem, ale poczułem, coś poczułem. A, czyli w A są najlepsze bronie, jak się domyślam. Sorry! Papa! Ja, ja bym umarł tam, ty! Oby tutaj nikogo nie było, bo jeśli ktoś jest, to auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, nie? Dobra, ja się muszę ulecieć normalnie, muszę. To jest mój obowiązek. I fajne autko. Dobra, to jest, dobra. O, ktoś też wjechał. Dobra, ale ja muszę przeparkować. Albo, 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 albo wiecie co?